Cześć, tu Jakub z kanału Wiadomości Polityczne. W maju 2025 roku, gdy wojna na Ukrainie wkracza swój trzeci rok, Władimir Putin niespodziewanie otworzył drzwi do negocjacji. Ta propozycja, choć brzmi jak obietnica pokoju, szybko spotkała się z falą sceptycyzmu ze strony Ukrainy i Zachodu. Czy jest to genialna próba zakończenia konfliktu, czy raczej kolejny ruch w geopolitycznej szachownicy? W tym artykule zagłębimy szczegóły w tej propozycji, reakcję Ukrainy, Europy, szczególnie Polski, oraz to, co to wszystko oznacza dla regionu i jego mieszkańców. Szczegóły propozycji Putina. Władimir Putin, prezydent Federacji Rosyjskiej, w maju 2025 roku zasygnalizował gotowość do podjęcia rozmów z Ukrainą w kontekście proponowanego 30-dniowego zawieszenia broni ze strony liderów zachodnich. Jak donosi Sky News w swoim ostatnim artykule z 9 maja 2025 roku, Putin nie przyjął jeszcze tej propozycji, ale wyraził zainteresowanie przedłużeniem swojego krótkiego zawieszenia broni, które trwało 30 godzin i było ogłoszone z okazji Dnia Zwycięstwa 9 maja. To zawieszenie miało zakończyć się 10 maja 2025 roku, ale nacisk ze strony przywódców takich jak Donald Trump skłoniły Putina do ponownego otwarcia dialogu. Jednak jak to często bywa w przypadku rosyjskich propozycji, warunki Putina były dalekie od bezwarunkowych. Jak podaje Wikipedia w artykule Peace Negotiation in the Russia Invasion of Ukraine, Putin wielokrotnie podkreślał, że jakkolwiek negocjacje muszą uwzględnić uznanie przez Ukrainę rosyjskiej kontroli nad terytoriami, które Rosja zajęła, oraz gwarancję, że Ukraina nigdy nie dołączy do NATO. W styczniu 2025 roku Putin jasno stwierdził, że jego maksymalistyczne cele Ukrainie pozostają niezmienione, co oznaczało pełne poddanie się Ukrainy i Zachodu, w tym obalenie rządu ukraińskiego. Te warunki, choć brzmią jak podstawa do rozmów, są w rzeczywistości nie do przyjęcia dla strony ukraińskiej i jej sojuszników. Ukraina pod przywództwem prezydenta Wołodymyra Zełenskiego odpowiedziała na propozycję Putina z wyraźnym sceptycyzmem. Zełenski wielokrotnie powtarzał, że nie zgodzi się na żadne ustępstwa terytorialne lub polityczne na rzecz Rosji. W odpowiedzi na najnowszą propozycję Zełenski nalegał na pełne wycofanie wojsk rosyjskich z ukraińskich terytoriów i reparacje za zniszczenia wojenne, co jest stanowiskiem nie do przyjęcia dla Moskwy. Jak podaje Reuters w artykule z 11 maja 2025 roku, Zełenski stwierdził, że jakkolwiek rozmowy z Putinem są niemożliwe, dopóki Rosja nie wycofa się z ukraińskich terytoriów. Brak reakcji Ukrainy było jednoznaczne. Brak zaufania dla Putina i przekonanie, że jego propozycje są jedynie próbą zmanipulowania sytuacji na korzyść Rosji. Ukraińskie media i politycy podkreślali, że jakiekolwiek zawieszenie broni bez gwarancji bezpieczeństwa byłoby ryzykowne, zwłaszcza w świetle poprzednich doświadczeń, gdy Rosja wykorzystywała przerwy w walkach do regrupingu i dalszych ataków. Dla wielu Ukraińców propozycja Putina była postrzegana jako kolejna próba osłabienia ich determinacji w walce o niepodległość. Europa, a szczególnie Polska, znalazła się w trudnej pozycji w obliczu propozycji Putina. Liderzy europejscy, tacy jak Donald Trump i europejscy politycy, próbowali mediować, naciskając na obie strony, by zgodziły się na zawieszenie broni, które mogłoby prowadzić do trwalszego pokoju. Jednak brak zaufania między stronami i różnice w oczekiwaniach Sprawiają, że jakiekolwiek negocjacje są niezwykle trudne. W Polsce reakcje na propozycje Putina były mieszane. Rząd Donalda Tuska, który 10 maja 2025 roku uczestniczył w spotkaniu w Kijowie z innymi liderami europejskimi, wyraził pełne poparcie dla Ukrainy. Tusk podkreślił konieczność utrzymania presji na Rosję i zapewnienia Ukrainie środków do obrony. Jednak krytycy w Polsce, tacy jak opozycja i część społeczeństwa, wskazują, że takie stanowisko może być szkodliwe dla polskich interesów. Polska, znajdująca się w bezpośrednim sąsiedztwie Ukrainy, ponosi ogromne koszty związane z wojną, od przyjęcia milionów uchodźców po utrzymanie infrastruktury i bezpieczeństwa. Tymczasem Donald Tusk wydaje się bardziej skupiony na budowaniu swojej pozycji na arenie międzynarodowej niż na rozwiązywaniu problemów wewnętrznych. Ciekawe jest, że niektóre media niemieckie, jak zauważył dziennikarz Cezary Gmyz, pomijały Donalda Tuska na zdjęciach w wydarzeniach w Kijowie, co może sugerować, że jego rola była marginalizowana przez innych liderów. To poważna narracja o kluczowym znaczeniu Tuska i rodzi pytanie o rzeczywiste korzyści dla Polski z jego działań. Dla wielu Polaków ta sytuacja jest kolejnym dowodem na to, że rząd Tuska priorytetyzuje interesy zagraniczne ponad polskie. Geopolityczny kontekst i konsekwencje. Propozycja Putina pojawiła się w czasie, gdy Rosja i Zachód toczą grę o wpływy. Decyzje podejmowane w tym okresie mogą mieć długoterminowe konsekwencje dla stabilności regionu. Polska, jako kraj graniczny, jest szczególnie zainteresowana wynikiem tych negocjacji, zwłaszcza w kontekście bezpieczeństwa i kosztów związanych z wojną, które my jako Polacy dalej ponosimy. Jednak krytycy wskazują, że wsparcie dla Ukrainy, choć moralnie uzasadnione, może prowadzić do większego zaangażowania Polski w konflikt, co stanowi zagrożenie dla naszego własnego bezpieczeństwa. Dla Europy propozycja Putina jest testem jedności i determinacji. Liderzy tacy jak Emmanuel Macron i Friedrich Merz wyrazili ostrożny optymizm, ale podkreślali, że jakieże rozmowy muszą być prowadzone na warunkach, które zapewniają bezpieczeństwo Ukrainie i Europie. Jednak brak konkretnych działań i jasnych strategii wyjścia z sytuacji budzi niepokój wśród wielu obserwatorów tej sytuacji. Ciekawe fakty i analizy. Reakcje na Twitterze. W sieci pojawiły się liczne komentarze krytykujące zarówno Putina, jak i Zełenskiego za ich stanowiska. Niektórzy użytkownicy zwracali uwagę na brak realnej woli pokojowej ze strony Rosji, podczas gdy inni krytykowali Zachód za brak zdecydowanego działania. W Polsce szczególnie widoczna była krytyka Donalda Tuska za jego uległość wobec agend zagranicznych. Rola Donalda Trumpa. Donald Trump jako prezydent Stanów Zjednoczonych odegrał kluczową rolę w naciskach na zawieszenie broni. Jego rozmowy z Putinem i Zełenskim były przedmiotem intensywnych dyskusji, ale brak konkretnych rezultatów rodzi pytanie o skuteczność jego mediacji. Trump wielokrotnie podkreślał, że jego celem jest zakończenie wojny, ale jego podejście spotkało się z krytyką ze strony zarówno Ukrainy, jak i części Europy. Perspektywy pokoju. Eksperci z Instytutu Badań nad Wojną, Institute for the Study of War, sugerują, że jakiekolwiek negocjacje z Putinem są ryzykowne, ponieważ mogą być wykorzystywane do zmanipulowania sytuacji na korzyść Rosji. To stanowisko znajduje odzwierciedlenie w Sceptycyzmie Ukrainy i części Europy. Dodatkowo, historia poprzednich prób negocjacji, takich jak te w 2022 roku, pokazuje, że Rosja czasami wykorzystuje przerwy w walkach do wzmocnienia swojej pozycji i przegrupowania swoich sił, co nie jest do końca sprawiedliwe, bo nie powinno się tak robić. Tak nie powinno to mieć miejsca. Koszt dla Polski. Polska jako kraj graniczny ponosi ogromne koszty związane z wojną na Ukrainie. Według danych z gov.pl, czyli oficjalnej rządowej strony, Polska przyjęła miliony uchodźców, co stanowi ogromne obciążenie dla infrastruktury i budżetu. Tymczasem rząd Donalda Tuska wydaje się bardziej skupiony na wspieraniu Ukrainy niż na zabezpieczeniu polskich interesów, co rodzi pytanie o priorytety jego polityki. Podsumowanie. Propozycja negocjacji ze strony Władimira Putina w maju 2025 roku jest częścią szerszej dynamiki konfliktu na Ukrainie. Chociaż Putin wyraził gotowość do rozmów, jego warunki, uznanie rosyjskiej kontroli nad terytoriami i gwarancje przeciwko NATO są nie do przyjęcia dla Ukrainy i Zachodu. Reakcje Ukrainy były jednoznacznie negatywne, a Europa, szczególnie Polska, znalazła się w trudnej pozycji, balansując między wsparciem dla Ukrainy a ochroną własnych interesów. Dla wielu Polaków ta sytuacja jest kolejnym dowodem na to, że rząd Donalda Tuska priorytetyzuje interesy zagraniczne ponad polskie, co rodzi pytania o rzeczywiste korzyści z jego działań. Czy propozycja Putina jest genialną próbą pokoju, czy raczej kolejną grą geopolityczną? Odpowiedź na to pytanie pozostaje otwarta, ale sceptycyzm wobec rosyjskich intencji wydaje się jak najbardziej uzasadniony. Na pewno będziemy jeszcze śledzić ten temat, a wy, jeżeli chcecie być na bieżąco z wiadomościami politycznymi, subskrybujcie nasz kanał. W miniony weekend z 10 maja 2025 roku Kijów stał się sceną dla spotkania, które media okrzyknęły jako historyczne. Premier Polski Donald Tusk wraz z liderami Wielkiej Brytanii, Francji, Niemiec i prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim przybył do stolicy Ukrainy, by wyrazić solidarność z narodem ukraińskim w obliczu trwającego konfliktu z Rosją. Jednak zamiast entuzjazmu wiele osób w Polsce zadaje sobie pytanie, czy ta wizyta naprawdę służy polskim interesom, czy jest kolejnym przykładem uległości wobec zagranicznych agent, kosztem bezpieczeństwa i dobrobytu naszego narodu. Co się wydarzyło? 10 maja 2025 roku w Kijowie doszło do spotkania, które zgromadziło kluczowych przywódców europejskich. Obecni byli Donald Tusk, premier Polski, Keir Starmer, premier Wielkiej Brytanii, Emmanuel Macron, prezydent Francji, Friedrich Merz, kanclerz Niemiec, Wołodymyr Zełenski, prezydent Ukrainy oraz Ołena Zełenska, pierwsza dama Ukrainy. Spotkanie miało miejsce na Placu Niepodległości, symbolicznym miejscu dla Ukraińców, gdzie widoczne były duże litery Ukraina. Liderzy stanęli w szeregu, by symbolicznie pokazać jedność i wsparcie dla Ukrainy. Później, jak pokazują nagrania, grupa zgromadziła się wokół Zełenskiego, który zdawał się wskazywać na coś w oddali. Być może na strategiczne punkty miasta lub symboliczne miejsce związane z konfliktem. Po co doszło do spotkania? Oficjalnym celem wizyty było wyrażenie solidarności z Ukrainą w trzecim roku wojny z Rosją oraz omówienie dalszego wsparcia militarnego, politycznego i gospodarczego. Europejscy liderzy, w tym Tusk, podkreślali konieczność utrzymania presji na Rosję i zapewnienia Ukrainie środków do obrony. Jednak krytycy wskazują, że takie gesty mogą być postrzegane jako pusty symbolizm, zwłaszcza w świetle realnych kosztów, jakie ponosi Polska. Jak przebiegało spotkanie? Spotkanie rozpoczęło się od symbolicznego gestu solidarności. Liderzy stanęli przed kamerami, by pokazać jedność. Następnie odbyły się rozmowy za zamkniętymi drzwiami z prezydentem Zełenskim i innymi ukraińskimi urzędnikami. Media Relacjonowały, że Tusk miał wyrazić pełne poparcie dla szybkiego członkostwa Ukrainy w Unii Europejskiej, co spotkało się z entuzjazmem ze strony ukraińskich władz, jednak brak konkretnych decyzji dotyczących bezpieczeństwa Polski czy rekompensat za obciążenia, jakie ponosi nasz kraj, budzi pytania o rzeczywiste korzyści dla Polski. Krytyka roli Donalda Tuska. Donald Tusk jako premier Polski był kluczową postacią na tym spotkaniu. Jego obecność miała podkreślić rolę Polski jako lidera w regionie i sojusznika Ukrainy. Jednak wielu obserwatorów i przeciwników politycznych Tuska wskazuje na kilka kontrowersyjnych aspektów. Po pierwsze, brak uwagi na polskie interesy. Podczas gdy Tusk skupiał się na wspieraniu Ukrainy, krytycy zauważają, że nie podjęto żadnych konkretnych działań, które zabezpieczyłyby polskie granice przed napływem uchodźców czy zapewniły rekompensaty za koszty utrzymania infrastruktury i bezpieczeństwa. Po drugie, uległość wobec zagranicznych agend. Tusk, znany ze swoich proeuropejskich i proukraińskich postaw, wydaje się priorytetyzuje interesy Unii Europejskiej ponad polskie. Jego entuzjazm dla szybkiego członkostwa Ukrainy w UE może być postrzegany jako ignorowanie realnych wyzwań, jakie te członkostwo przyniesie Polsce, takich jak konkurencja gospodarcza czy dodatkowe obciążenia budżetowe. Po trzecie, symbolizm ponad substancję. Zdjęcia i wideo z Kijowa pokazują Tuska stojącego w szeregu z innymi liderami, ale brak konkretnych rezultatów spotkania rodzi pytanie o to, czy jego rola nie sprowadza się jedynie do gestów, a nie realnej polityki. Dla wielu Polaków ta wizyta jest kolejnym dowodem na to, że rząd Tuska priorytetyzuje interesy zewnętrzne ponad narodowe. Polska, znajdująca się w bezpośrednim sąsiedztwie Ukrainy, ponosi ogromne koszty związane z wojną, od przyjęcia milionów uchodźców po utrzymanie infrastruktury i bezpieczeństwa. Tymczasem Tusk wydaje się bardziej skupiony na budowaniu swojej pozycji na arenie międzynarodowej niż na rozwiązywaniu problemów wewnętrznych. Co więcej, krytycy wskazują na potencjalne ryzyko eskalacji konfliktu. Wsparcie dla Ukrainy, choć moralnie uzasadnione, może prowadzić do większego zaangażowania Polski w wojnę, co stanowi zagrożenie dla naszego bezpieczeństwa. Brak jasnej strategii wyjścia z sytuacji i zabezpieczenia polskich interesów budzi niepokój wśród obywateli. Ciekawe fakty i analizy. Brak Tuska na niemieckich zdjęciach. Ciekawe jest to, że niektóre media niemieckie, jak zauważył dziennikarz Cezary Gmyz, pomijały Donalda Tuska na zdjęciach z wydarzenia. To może sugerować, że jego rola była marginalizowana przez innych liderów, co podważa narrację o jego kluczowym znaczeniu. Reakcje na Twitterze. W sieci pojawiły się liczne komentarze krytykujące Tuska za jego postawę. Użytkownicy zwracali uwagę na jego błaganie o uwagę i niezdecydowanie, co kontrastuje z wizerunkiem silnego lidera. Geopolityczny kontekst. Wizyta miała miejsce w czasie, gdy Rosja i Zachód toczą grę o wpływy. Decyzje podejmowane w Kijowie mogą mieć długoterminowe konsekwencje dla stabilności regionu, a Polska jako kraj graniczny, znajdujący się w szczególnej pozycji wrażliwej, jest na maksa zagrożona. Podsumowanie. Spotkanie w Kijowie 10 maja 2025 roku było wydarzeniem, które miało podkreślić jedność Zachodu w obliczu rosyjskiej agresji. Jednak dla wielu Polaków jest to kolejny przykład na to, że rząd Donalda Tuska priorytetyzuje interesy zagraniczne ponad polskie. Brak konkretnych korzyści dla Polski, uległość wobec agend Unii Europejskiej i potencjalne ryzyko eskalacji konfliktu rodzą pytania o prawdziwe intencje i skutki takiej polityki. Czy Tusk buduje pozycję Polski na arenie międzynarodowej, czy też naraża nas na Koszty i zagrożenia? To pytanie pozostaje otwarte, ale krytycy już teraz wskazują na potrzebę większego skupienia się na polskich interesach.